Twoje nogi pod koniec dnia są ciężkie, obolałe i opuchnięte, a buty, które rano pasowały idealnie, wieczorem ledwo się dopinają? To wcale nie musi być tylko kwestia wieku czy zmęczenia. Lekarze ostrzegają. Bardzo często winowajcą jest to, co codziennie kładziemy na talerz. Tak, jedzenie ma ogromny wpływ na to, czy nasze nogi są lekkie, czy spuchnięte i bolesne. W tym odcinku pokażę Ci, jak pięć popularnych nawyków żywieniowych potrafi pogłębiać obrzęki, utrudniać krążenie i powodować, że czujesz się coraz gorzej. Dowiesz się też, jakie proste zamiany w menu mogą w kilka dni przynieść ulgę Twoim nogom. Obejrzyj film do końca, a zrozumiesz, jak jedzenie powoduje obrzęki, czego warto unikać i jak krok po kroku zadbać o lżejsze, zdrowsze nogi, bez skomplikowanych diet czy drogich suplementów. Dlaczego to, co jemy, ma aż tak duży wpływ na obrzęki nóg? Odpowiedź jest prostsza niż się wydaje. Najważniejszą rolę odgrywa sód, czyli główny składnik soli kuchennej. Jego nadmiar sprawia, że organizm zatrzymuje wodę, a podwyższona objętość krwi sprzyja przesączaniu płynów do tkanek, szczególnie w dolnych partiach ciała, takich jak łydki czy kostki. Ale sód to tylko początek. Cukry proste i rafinowane węglowodany wywołują gwałtowne skoki insuliny, a ta z kolei powoduje, że nerki zatrzymują jeszcze więcej sodu. Alkohol rozchwiewa gospodarkę wodno-elektrolitową, a zbyt mało białka w diecie może obniżyć poziom albuminy. Białka, które utrzymuje płyny wewnątrz naczyń krwionośnych. Brak równowagi między sodem a potasem także pogarsza kontrolę ciśnienia i zwiększa skłonność do obrzęków. Dodatkowo mała aktywność fizyczna i nadmierny obwód w pasie osłabiają tak zwaną pompkę łydek, która normalnie wspiera odpływ krwi z nóg. Efekt? Wieczorem nogi stają się ciężkie, spuchnięte i bolesne. I właśnie dlatego to, co kładziemy na talerz, ma aż tak duże znaczenie. Pierwszym i największym winowajcą obrzęków nóg jest sól. Wielu osobom wydaje się, że wystarczy nie używać solniczki, by problem zniknął. Niestety to tylko część prawdy. Najwięcej sodu wcale nie pochodzi z dosalania potraw, ale z tak zwanego ukrytego sodu, który znajduje się w produktach gotowych i przetworzonych. Na czele listy są pieczywo, wędliny, sery dojrzewające, kostki rosołowe, sosy z torebki, mieszanki przypraw i fast foody. To właśnie one sprawiają, że bezwiednie dostarczamy organizmowi kilkakrotnie więcej sodu niż faktycznie potrzebujemy. A nadmiar sodu to więcej zatrzymanej wody, wyższe ciśnienie krwi i większe obciążenie dla naczyń w nogach. Problem potęgują dodatki takie jak fosforany, często obecne w serach i wędlinach. One również sprzyjają zatrzymywaniu płynów i zaburzają równowagę mineralną. Jak temu zaradzić? Najprostszy sposób to czytanie etykiet. Jeśli w pierwszych pięciu składnikach widzisz sól, fosforany albo glutaminian sodu, odłóż produkt na półkę. W praktyce warto zamienić wędliny na pieczone mięso, gotowe sosy na jogurt naturalny z ziołami, a słone sery na twaróg czy serki świeże.
Prosty test? Spróbuj przez tydzień nie dosalać potraw i wymienić trzy najbardziej słone produkty w swojej diecie. Często już po kilku dniach można zauważyć, że wieczorne obrzęki stają się mniejsze, a nogi lżejsze. Drugim dużym winowajcą obrzęków nóg są produkty ultra przetworzone, czyli cała ta wygodna żywność, którą tak łatwo kupić i szybko przygotować. Mówimy tu o gotowych mrożonych pizzach, zupkach błyskawicznych, paczkowanych przekąskach, słonych chrupkach, parówkach czy konserwach. Ich problem polega na tym, że zawierają one nie tylko ogromne ilości sodu, ale też kombinację cukrów prostych, tłuszczów trans i różnego rodzaju dodatków technologicznych, fosforanów, wzmacniaczy smaku czy konserwantów. Taki miks działa podwójnie. Z jednej strony zatrzymuje wodę w organizmie, a z drugiej nasila tak zwany stan zapalny niskiego stopnia, który dodatkowo pogarsza krążenie i sprzyja powstawaniu obrzęków. Osoby po pięćdziesiątym roku życia sięgają po takie produkty często dla wygody. Bo szybciej, bo łatwiej. Ale prawda jest taka, że regularne jedzenie tych gotowców codziennie dokłada kolejną cegiełkę do problemu spuchniętych i ciężkich nóg. Rozwiązanie wcale nie musi być trudne. Zamiast pizzy z pudełka, mrożone warzywa i pieczona ryba w piętnaście minut. Zamiast drożdżówki, owsianka z orzechami. Zamiast chipsów, garść niesolonych orzechów. Kluczem jest prosta zasada. Im krótszy skład na etykiecie, tym mniejsze ryzyko obrzęków. Trzecim winowajcą, o którym rzadko się mówi w kontekście obrzęków nóg, są rafinowane węglowodany i cukier. To nie tylko słodycze w oczywistej formie, ciasta, batoniki czy słodkie napoje, ale także białe bułki, makarony z białej mąki i słodzone płatki śniadaniowe. Dlaczego właśnie one nasilają obrzęki? Po takim posiłku we krwi gwałtownie rośnie poziom insuliny, a insulina to hormon, który między innymi powoduje, że nerki zatrzymują sód, a jak już wiemy, więcej sodu oznacza więcej zatrzymanej wody. Dodatkowo glikogen, czyli forma zapasowa glukozy w mięśniach, wiąże wodę. Około jeden gram glikogenu może zatrzymać kilka gramów wody. Efekt jest taki, że połączenie słodkiego śniadania z późniejszą słoną kolacją kończy się wieczorną opuchlizną nóg. Co można zrobić? Zamienić białe pieczywo i słodzone płatki na pełnoziarniste pieczywo, owsiankę czy kaszę, a do tego zawsze dodać źródło białka, jajko, jogurt naturalny czy skyr. Słodkie napoje i soki lepiej zastąpić wodą lub naparem ziołowym, a ochotę na słodki smak zaspokoić owocami, cynamonem czy wanilią. To drobne zmiany, które naprawdę pomagają odciążyć nogi. Kolejnym winowajcą obrzęków nóg jest alkohol, szczególnie wypijany wieczorem. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że kieliszek wina czy piwo pomagają się rozluźnić, ale w praktyce alkohol mocno rozchwiewa gospodarkę wodno-elektrolitową. Najpierw działa odwadniająco. Hamuje hormon odpowiedzialny za zatrzymywanie wody, więc częściej chodzimy do toalety.
Potem organizm odrabia straty i zaczyna gromadzić płyny na zapas. Efekt to poranne i wieczorne obrzęki, a do tego gorszy, płytszy sen. U osób po pięćdziesiątym roku życia problem jest jeszcze większy, bo alkohol łatwo wchodzi w interakcję z lekami na ciśnienie, serce czy cukrzycę, a także dodatkowo obciąża wątrobę. Jak ograniczyć ten wpływ? Dobrym sposobem jest wprowadzenie kilku wieczorów w tygodniu bez alkoholu i stosowanie prostej zasady jeden jeden, czyli do każdej porcji alkoholu szklanka wody. Już taki krok potrafi zauważalnie zmniejszyć obrzęki nóg. Piątym, mniej oczywistym winowajcą obrzęków nóg jest zbyt mała ilość białka i potasu w diecie. Wiele osób starszych je mało produktów białkowych, bo są ciężkostrawne albo po prostu nie ma na nie apetytu. A tymczasem białko, a dokładniej albumina w osoczu, działa jak gąbka, utrzymuje wodę wewnątrz naczyń krwionośnych. Gdy albuminy jest zbyt mało, płyn łatwiej ucieka do tkanek, co nasila opuchliznę. Drugi problem to zaburzona równowaga między sodem a potasem. Potas działa odwrotnie niż sód, pomaga obniżać ciśnienie krwi i wspiera pracę nerek w wydalaniu sodu. Niestety, typowa dieta bogata w sól, a uboga w warzywa i owoce prowadzi do przewagi sodu i większej retencji wody. Rozwiązanie? Dodać do każdego posiłku produkt białkowy: jajko, jogurt, rośliny strączkowe, ryby czy chudy nabiał oraz porcje warzyw lub owoców bogatych w potas, takich jak pomidory, szpinak, banany czy kiwi. To proste zmiany, które wspierają krążenie i pomagają nogom poczuć ulgę. Przy chorobach nerek warto jednak zawsze skonsultować spożycie potasu z lekarzem. Skoro już wiemy, czego unikać, pora odpowiedzieć na pytanie, co jeść, żeby nogi były lżejsze i mniej spuchnięte. Najważniejsze to postawić na produkty świeże, naturalne i jak najmniej przetworzone. Na śniadanie świetnie sprawdzi się owsianka na mleku albo jogurcie z dodatkiem jagód i garści niesolonych orzechów. To połączenie błonnika, białka i potasu, które działa przeciwobrzękowo. Obiad warto oprzeć na rybie pieczonej w piekarniku z porcją kaszy gryczanej i dużą sałatką z warzyw. Zamiast gotowych sosów wystarczy oliwa z cytryną. Kolacja może być lekka, ale sycąca, na przykład sałatka z jajkiem, ciecierzycą albo skyrem, podana z kromką pełnoziarnistego pieczywa. Na przekąski najlepiej wybierać świeże owoce, chrupiące warzywa lub niesolone orzechy. Do picia woda, ziołowe napary, ewentualnie zielona herbata. Taki prosty jadłospis nie wymaga skomplikowanych przepisów, a już po kilku dniach pozwala zauważyć różnicę. Mniej obrzęków, lżejsze nogi i lepsze samopoczucie. Na koniec przygotowałem prosty plan na siedem dni, który pomoże Ci odciążyć nogi i zmniejszyć obrzęki.
Przez pierwsze dwa dni spróbuj odstawić dosalanie i zamień dwa najbardziej słone produkty w swojej diecie. Dołóż też dwie dodatkowe szklanki wody dziennie. W dniu trzecim i czwartym postaw na śniadania oparte na pełnych ziarnach i białku oraz całkowicie wyeliminuj słodkie napoje. Dodaj dwa krótkie spacery po piętnaście minut. W piątym i szóstym dniu zrezygnuj z kolacji typu jeść gotowiec i zrób dwa wieczory bez alkoholu. Siódmego dnia zadbaj, by w każdym posiłku znalazły się warzywa lub owoce. Obserwuj obwód kostek rano i wieczorem. Różnica będzie widoczna. Pamiętaj jednak, jeśli obrzęk pojawia się nagle, jest jednostronny, bolesny albo towarzyszy mu duszność, to czerwone flagi i sygnał, by natychmiast skontaktować się z lekarzem. A jeśli chcesz więcej praktycznych porad o zdrowiu i diecie po pięćdziesiątej, subskrybuj FitFakt, bo każdy dzień może być lżejszy i zdrowszy.